Jak wchodzę mieczem.
Gotowi już?
Widzisz?
Boże!
O.
Boże, blow! Uspokój się!
Dobra, dobra, cichutko, już nic nie powiem.
Co? Blow! Dobrze.
Właśnie, co do SKKF-a, chciałbym powiedzieć o jego procederze, bo to naprawdę wstrząsnęło mnie, co on do mnie powiedział. On teraz każdemu z nas za kręcenie odcinków z masakry każe płacić 20 zł od odcinka, więc ja w ramach protestu u mnie już nie pojawi się żaden odcinek masakry. No może się pojawi, może mu zapłacę te 20 zł, ale ja nie wiem, jak tak można.
Rady w ogóle teraz wejść do ich domu, co nie? Bo jest ten kuboid i zobacz.
Nie!
No to ładnie, pingwin. Co tam miałeś ciekawego w ekwipunku? Co?
I powinno być to komplet do... <gasps> Bo... Jaki debil! Jaki debil! Bartek!
Jejku, my cały dzień dzisiaj ten przed tego wywaliliłeś,
Bartek zniszczył derta.
ty. My cały dzień dzisiaj tą trawę, ten jeden trawę, pamiętasz, pingwin?
No.
No to ładnie nas załatwił. <laughs> Ej, to już możesz wywalić ten dirt, niepotrzebny nam. Oddaj im.
Krówkę i świnkę. Ej, co to jest?
Ej, niespodzianka, dawaj.
Ej, niespodzianka! <laughs> What the fuck?
Może ktoś coś dla nas przygotował.
Bartek zniszczył derta. Bartek zniszczył derta. Leci w pierdol. Bartek zniszczył derta.